Dziś w pracy zdarzyło się coś nietypowego, więc pomyślałem, że o tym opowiem. Burzyliśmy ścianę na zakładzie, a w środku znaleźliśmy zabezpieczoną skrzynkę z kartką. Na samej górze był napisany rok 1968, a poniżej był napisany wiersz. I słuchajcie teraz, bo to on. Wchodzi zmiana na salony, kierownik jakiś obrażony. Ranna pora piździ w chuj. Halo kurwa! Krzyczy wuj. I tak echo po hali niesie, słuchać pewnie też jest w lesie. Na ogół mieliśmy tu wesoło, rogaliki piekliśmy, lecz każda bajka ma swój koniec. Przyszedł czapa, a więc kapa. Sierpnia piątego dnia przeklętego wuj przyjął do nas człowieka złego. Z początku z wilka obserwował z dala, po tygodniu już się śmiało przypierdala. Z ucha też strzela, więc nie ma u nas przyjaciela. Czapeczka go wołali, bo nikt z bliska, ni z oddali nie widział go bez czapki. W końcu mroźnego popołudnia w piździerniku wkurwił się chłop i zwolnił, a na odchodne poszedł do czapy i nie rozmieniał się na drobne. A masz ty, dziadzie! I strącił mu czapkę z głowy. Wszyscy przerażeni, lecz nastrój jednak groteskowy. Tam pod czapką polip siedział. Nareszcie wolny! Powiedział. Wybiegł z hali, zakładając ją z powrotem. Nie widzieliśmy go już nigdy potem.